Tutaj widoczny za mną model oczyszczalni jest do pięćdziesięciu osób. Ma on przerobu dobowego dziesięć metrów sześciennych, a pięćdziesiąt osób jest liczone z tego względu, że to mamy tak zwane R L M. Na jedną osobę jest przyjmowane po dwieście litrów w złożu tarczowym. Tak więc oczyszczalnia Biodisc to są jej konkretnie wymiary. Tutaj mamy te dwa i pół metra i tak jak widzicie maksymalnie takie cztery i pół do pięciu metrów idzie na długość. To jest jedyny zbiornik, który oczyszcza ścieki z całego obiektu. Wlot jako studzienka, wylot kolejna studzienka. Pozbywacie się szamba dzięki temu, które byłoby trzeba wywozić rzeczywiście co praktycznie tydzień. W tym przypadku raz na cztery miesiące wzywamy szambiarkę. Do wywozu z komory pierwszej będzie około trzynastu metrów sześciennych ścieków, z komory czwartej będzie około trzech metrów sześciennych ścieków i to wywozicie rzeczywiście co mniej więcej cztery miesiące. Po wszystkim trzeba oczyszczalnię zalać wodą, nie szczepimy żadnych bakterii. Raz w roku wymieniamy smarownicę, zamawiamy je u producenta, najlepiej po prostu przez nas albo przez innego dystrybutora. Ustawiamy cyferkę szóstkę, przekręcamy po naciśnięciu czerwonego przycisku zgodnie ze wskazówkami zegara i smarownica będzie sobie automatycznie działała.